Siema, to ja, fabek662. Witam was. Dziś będziemy zbierać sobie takie zielone jabłka. Ogólnie, jak to ogląda Sky Go, czy jakoś tak. Ogólnie z góry mówię mu, żeby przestał mnie w końcu zgłaszać za moje filmy. Bo nagrałem filmik o frytku. On takie, zgłaszam cię, bla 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 bla. No i patrzcie. Tak mnie zgłosił, że nawet nie dostałem bana, nic po prostu. Po prostu. A w ogóle, to jest fakt, że młody rolnik z Podróżkowa, Frytek, no czyli on, Frytek czy młody rolnik, no Frytek i młody rolnik z Podróżkowa, dwa po prostu kanały Frytka, czyli młodego rolnika z Podróżkowa, a Skygo to jest jego brat, starszy brat, który ma bardzo ładne wyświetlenia. 600 wyświetleń. No dobra. Muszę mu dać brawo dla Skygo. Brawa, brawa dla ciebie, Skygo, że nagrałeś taki dobry film, że masz bardzo dużo pozdrowień od youtuberów, którzy nagrywają filmiki z farminga itp. Więc ogólnie twój brat, po prostu jego brat Skygo, czyli ten młodszy brat, ja go znam, mam do niego numer. I tak, ogólnie po prostu nie wiem, czemu mnie zgłaszasz, bo ja bym chciał z tobą ogólnie nagrać filmik, na przykład o zbieraniu słomy czy czegoś tam. Ogólnie jakieś prace na waszej farmie. I byłoby spoko, ale chyba ty nie chcesz. Ogólnie jestem bardzo sławnym youtuberem. Nie no, żartuję oczywiście, nie jestem aż tak sławny. Ale po prostu jestem dobry. No tak więc zacznijmy zbierać. Teraz może ukażę, a w ogóle on robi takie dobre montaże Skygo. Wielkie brawa dla ciebie za te dobre montaże. Takie, tak tą kamerą tak rusza, tak pokazuje ten ciągnik, takie. Później podchodzi do drugiego ciągnika i tą scenę, gdzie idzie, wycina i tamtą też. I daje taką muzyczkę w tle, taką. Dobre. Więc zacznijmy zbierać.
Ale patrzcie to. Nie no. Za chwilę ogólnie naprawdę się pokaże muzyczka. Kurde. Udało mi się kopnąć. No to jest moje szambo. Tak, to jest moje szambo. Nie no, żartuję, to nie jest szambo, to jest basen szambo. No nie chcę mi się tego zbierać, ale ogólnie. No nie chcę się tak nagrywać tych odcinków już tak z tą kamerą. W sumie ogólnie chodzi o to. Właśnie no po prostu czekam, kiedy wyjdzie ten serwer MTKSKF i wtedy będę nagrywał te odcinki z niego. Ja bym chciał, żeby pod tym były łapki w górę, bo łapki w górę po prostu mówią mi to, że dzięki łapkom w górę robię lepsze filmy i wszystko. A nie jak to. To jest właśnie jabłko śliwka zepsuta na maksa. A to jest mój Ursus. Patrzcie, jaki Ursus. Nie no, pierwsza klasa. Patrzcie. Zobaczcie, kierownica po prostu. To jest pan Paweł, jego kierownica. Pan Paweł mi dał po prostu kierownicę. Pupa z kierownicą. Dyr, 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 dyr. Pupa z kierownicą. Ta kierownica pana Pawła jest tak stabilna. A, wypadłem z auta! Ja na szczęście wsiadam już. Jestem gotów, jestem gotów. Siema sarna.
To są moje bronie przeciwpancerne. A to jest broń przeciwpancera Schmetterling. Broń pancerna Schmetterling jest taka bogata. Czekajcie, muszę się najpierw przeładować. Czekajcie. Dobra. No ja zaraz tam kamerę, jak to jedną ręką. Trzymam tutaj. Kurde, głośno, co? Nie to skoro tak bolą uszy, jak strzelam. To jest broń przeciwpancera, to jest, widzicie, takie. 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 Tak. Tak, celuję, proszę państwa. Takie, kurde. Trochę się tak. Celownik zepsuł. Peł headshot w autko. Ładniutko. Ale muszę się zobaczyć, czekajcie, strzelę to? Takie. Życie jest takie. Dla takiego już czy coś. Headshot. Nie. To już są takie Call of Duty. Bitwa pod brukiem. Brukiem, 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 brukiem. Ogólnie współpracuję z firmą. Nie, nie, nie współpracuję, tylko mam po prostu. Znacie takiego youtubera Brylek, to jest mój kumpel chyba. Jest mój kumpel, czy nie, czy tak, czy nie wiadomo. Headshot. Headshot. Pierogi ostrzeliwują nas, nic nie widzicie. Szybko, leginsy, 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 chowamy się, leginsy, leginsy, leginsy. No ogólnie nie mam co robić, więc dzisiaj coś tak mamy, bo jest zimno. To ogólnie, jak chcecie, to jest po prostu. Dajcie. Macie Brawl Stars? Macie powyżej 1000 puszek? Zapraszam do klanu Team Teletubisi. No kilka wolnych miejsc, ja jestem seniorem akurat. Akurat prezydent tego klanu to jest mój kumpel w ogóle. A wice muszą tutaj naprawdę zaufani. Jestem zaufany. Taki gościu, który ma 11 koła, wyszedł przez przypadek. I ja powiedziałem, napisałem w klanu, muszę wywalić tego, po prostu znalazłem gościa, który ma 3000 puszek, 300, 3300. Był 7 dni aktywny, a trzeba być 10, ale ja musiałem. Bo 11 tysięcy puszek jest większe niż takie 3000. Ja mam teraz 4 koła. 4 koła 300. Ogólnie nara, ludzie, dzięki.